Odjechała. Wsiadła do przedziału, zobaczył jej twarz w oknie. Odjechała. Pomachała mu, uśmiechnęła się. Odjechała. Była odświętnie ubrana, torebka obowiązkowo na kolanach. Odjechała. Pociąg ruszył. Miał nawet wrażenie, że to on odjeżdża. Powoli zniknęła. Odjechała. Przesuwające się wagony stworzyły dziwny kalejdoskop. Raptem ujrzał dwa czerwone punkty. Odjechała. Zszedł wolno po schodach. Odjechała. A potem przyszedł telegram. Ciocia nie żyje. A potem przyszedł telegram. Ciocia nie żyje. Zszedł wolno po schodach. Odjechała. A potem przyszedł telegram. Ciocia nie żyje.